Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film. Tym razem skusiłam się na tag pod tytułem Kocham wiosnę. Wiem, że w Polsce leży jeszcze śnieg, tutaj wczoraj padał śnieg, na szczęście tylko taka mała ilość, a ten, który był, już stopniał. Pojawiły się pierwsze promyki słoneczne, jednakże nadal jest bardzo, bardzo zimno i tak jak chyba wszyscy, ja wyczekuję już takiej pięknej pogody, co najmniej 10 stopni ciepła, wiatrzyku takiego ciepłego i tony zieleni dookoła i kwitnących kwiatów. Mam nadzieję, że wiosna naprawdę przyjdzie już niedługo, bo już tu powinna przecież być. Także nie przedłużając, o, widzę, że już mi się wyłączył komputer. Będę miała przed sobą pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. A więc, ulubiony wiosenny lakier do paznokci. Dla mnie będą to kolory pastelowe, taki jak mam w tej chwili miętowy kolor. Jest to lakier z Asdy, którego niestety nie polecam, ale polecam jak najbardziej ten kolor. Ja sobie go kupiłam na wypróbowanie, nie wiedziałam, czy będzie mi się podobał. Potem też pomyślałam, że szybko wyjdzie z mody, dałam za niego z 2 czy 3 funty. Mam go już za 2 lata i w tej chwili najchętniej zainwestowałabym w coś lepszej jakości, ale szkoda mi tego wyrzucić. Oszczędność znów się odzywa. Później niedawno tutaj kupiłam sobie taki mleczny lakier, ponieważ bardzo je lubię. Ten jest z Rimmela i mam nadzieję, że się świetnie spisze na paznokciach. Kolejny to taki różowiutki. Wszystkie nazwy podam Wam na dole. I brązowy, taki bardzo zgaszony, mleczny brąz. Bardzo często mnie o niego pytacie, kiedy mam go na zdjęciach na swoim blogu. Ja go mam z gazety, dość fajnie się spisuje i bardzo lubię ten kolor. Co prawda jest on fajny na każdą porę roku. I bardzo taki owocowy, sorbetowy, brzoskwiniowy kolor, który też bardzo, bardzo lubię. Ten jest z Maybelline. Kolejne pytanie, ulubione wiosenne produkty do ust. Słuchajcie, ja przez ostatni czas nie powinnam malować ust, ale nie wiem, jak to jest, kiedy coś jest zabronione. Chcę się tego jak najbardziej i jak najwięcej. Moje usta przez moją kurację są bardzo spierzchnięte i suche i kupuję szminki, chociaż ich nie mogę używać, bo wyglądają po prostu tragicznie. Ale skusiłam się ostatnio na masełka z Revlonu i te jak najbardziej można nosić, nawet jeżeli się ma suche usta, nawilżają, mają przepiękne kolory. Akurat w Bootcie była promocja 3 za 2. Długo, długo zastanawiałam się, jaki wybrać i no, kolory są po prostu niesamowite. Ten, który mam w tej chwili na sobie, jest to nowy odcień 27 i jest to coś takiego.
Przepiękny, taki nasycony brzoskwiniowy kolor. Peach, jak to mówią. Bardzo, bardzo go lubię. Tutti Frutti 15 to taka bardzo ciepła czerwień, która najbardziej pasuje właśnie do mojej urody. Miałam go ostatnio na blogu, na zdjęciach. I taki Nude 095 Creme Brûlée. Myślę, że dobry na każdą porę roku. One też bardzo fajnie pachną. I taki nudziak, bardzo typowy beżowy kolor. Widzę, że światło się zmienia, ok. Wiosna być może przyszła, teraz już poszła. Słoneczko, przybywaj. Kolejne pytanie. Ulubiona wiosenna sukienka. Nie mam jakiejś ulubionej jednej sukienki w swojej szafie. Chciałabym nosić sukienki wiosną non-stop, jednakże pogoda nie zawsze mi na to pozwala i nie mam też tyle tych sukienek, aby codziennie wystąpić w innej. Ogólnie sukienki, jakiekolwiek sukienki w wiosennych kolorach, lekkie na wiosnę, myślę, że są jak znalazł. Kolejne pytanie, ulubiony kwiat. Ostatnio zakochałam się w... Jak wołają na te kwiaty? Nie żonkile. Ach. W hiacyncie, tak. W hiacyntach. Kupiłam nawet sobie przepiękne hiacynty do domu i <laughs> niestety, ale przed świętami już mi padły. Bardzo lubię cięte kwiaty, zawsze mam cięte kwiaty, tulipany, żonkile w domu, ale te doniczkowe, które potrafią kwitnąć długo, długo więcej niż te cięte, podobają mi się najbardziej. Do tego hiacynt przepięknie pachnie. Miałam 6 hiacyntów, niestety jeden już przekwitł, a jednego troszkę ugotowałam, bo dałam go sobie do swojej sypialni, a niestety było tam za ciepło jak na ten rodzaj kwiatów. I kolejnym jeszcze ulubionym kwiatem, który bardzo lubię i który też już mi przykwita w domu, jest azalia. Kwitnie na różowo, mam nadzieję, że wstawię Wam gdzieś tutaj zdjęcie i jest przepiękna, cieszy oczy. Z tego co czytałam, jest dość trudna w hodowli, jeszcze bardziej wymagająca od storczyków, z którymi dałam sobie radę i mam około 10 i co roku mi przepięknie kwitną. Także azalia jest bardzo, bardzo wybredna i mam nadzieję, że uda mi się ją podtrzymać i aby kwitła mi każdego roku, byłabym bardzo, bardzo zadowolona. Kolejne pytanie. Ulubione wiosenne akcesoria, szale. Słuchajcie, jeżeli chodzi o szale, to ja stawiam na prostotę.
Najbardziej uniwersalne są takie jednokolorowe. Ten mam z Primarka i jeszcze jeden taki szary, który podkradam sobie z moim partnerem. One są właśnie też uniwersalne, że nie mają żadnych frędzli, są z takiej bawełny jak zwykła podkoszulka. Jeżeli jadę gdzieś na wakacje bądź gdziekolwiek się wybieram, nie zimą, zawsze jeden taki szal ląduje w mojej torbie. Sprawdza się świetnie latem na plaży, gdzieś tu przewiązać jak chustka, czy też do zawiązania na głowę, wkoło szyi i tak naprawdę pasuje do wszystkiego. Także jeżeli szale, mam ich pełno też w różne wzory, ale jeżeli mam wybierać, najczęściej właśnie sięgam po takie. Kolejnym elementem, który tak naprawdę noszę każdego dnia i który rozświetla mój ubiór, są bransoletki w różnych kolorach, które kupuję gdziekolwiek tylko coś mi wpadnie fajnego w oczy. I tutaj są nawet takie bransoletki, które zrobiłam dawno, dawno temu jako piętnastolatka, czyli gdzieś w latach 90. Z muliny, które cały czas noszę i bardzo lubię. Oj, no jest ich tutaj naprawdę chyba niezliczona ilość. Nie noszę wszystkich naraz, ale kilka naraz bardzo fajnie ozdabiają strój i bardzo je lubię. Kolejne pytanie. Jaki wiosenny trend jest dla Ciebie najbardziej ekscytujący? Makijaż, moda, oba. Chyba żaden nie jest ekscytujący, będąc szczerą. Stawiam na to, co lubię najbardziej i z mody wybieram takie elementy, w których się najlepiej czuję. Także myślę, że w mojej szafie i na mnie nadal będą królowały koronki i pastelowe kolory, brzoskwiniowe, beżowe i miętowe. To, czym czuję się w tej chwili najlepiej i z czym kojarzą mi się ciepłe, słoneczne dni. Ok, postaram się trochę pospieszyć, bo widzę, że bateria właśnie się kończy. A więc kolejne pytanie, ulubiona wiosenna świeca. Przez ostatnie 2 lata zakupiłam tyle świec, że tak naprawdę nie umiem wybrać tej najlepszej i tej, która najładniej pachnie, ale mogę wybrać <laughs> najładniejsze puzdereczko, pudełeczko, opakowanie, jakkolwiek zwał, które pięknie wygląda na półeczce, bo niestety nie zawsze teraz przy czworonożnym zwierzaku, domowniku w domu mam możliwość palenia świecy i cały czas patrzenia na nią, czy mały zwierzak sobie nic nie zrobi. Ta akurat oprócz ładnego wyglądu ma też świetny zapach i mam nadzieję, że wtedy, kiedy mi się skończy, będę mogła używać tego pięknego słoiczka. Kolejne pytanie, ulubiona wiosenna mgiełka czy perfumy? Jeżeli miałabym się zdecydować tylko i wyłącznie na jeden zapach, wybiorę Miss Dior Chérie. Piękny, ukochany, jeden z moich ulubionych letnich zapachów.
Jaka jest u Ciebie wiosna? Wiecie, że o, Ty też idziesz tutaj, tak? Do kręcenia. To jest ten wielki gaduła. A nie, nie, ja nie będę nagrywany. Dobrze. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wiosnę, wiecie, że mieszkam w UK, także tutaj nigdy nic nie wiadomo, jaka będzie pogoda, ale zazwyczaj już w marcu było pięknie, wiosennie i tak naprawdę już ciepło, było około 10-12 stopni. Dzisiaj jest zimno, 2 stopnie i nie wiadomo, jaka będzie ta wiosna. Mam nadzieję, że zielona i kwitnąca, chociaż na pewno nie będę chodziła roznegliżowana tak, jak mogłabym się ubrać w Polsce. Co według Ciebie jest najlepsze w wiośnie? Oprócz pogody lubię to, że można wybrać się na jakieś jednodniowe wycieczki, że można iść do parku i podziwiać przyrodę. Po prostu spędzanie wolnego czasu. Kot akurat teraz chce się bawić. Spędzanie wolnego czasu na powietrzu jest o wiele, wiele fajniejsze wiosną niż zimą. <laughs> Także na pewno właśnie to. Czy lubisz wiosenne porządki? Uwielbiam wiosenne porządki i tak jak już pisałam na blogu, wyrzuciłam tonę ubrań, tonę kosmetyków, przyszykowałam do sprzedaży i chcę się tego jak najszybciej pozbyć, aby poczuć taki świeży wiatr w mojej garderobie. Twoje plany na przerwę świąteczną czy wakacje? Słuchajcie, ja już dawno skończyłam szkołę, skończyłam studia lata temu i <laughs> przepraszam Was za te hałasy. I nie miałam żadnej przerwy, nie mam żadnej świątecznych wakacji ani nic takiego. Także będzie to dzień jak co dzień. Mam nadzieję, że tylko będzie więcej słońca, więcej energii i więcej uśmiechów i tego też Wam życzę. Zapraszam Was na kolejne moje produkcje. Pozdrawiam Was i życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa! Teddy, proszę Cię, same hałasy robisz. A!